Zanim wejdziemy, to chciałabym powiedzieć, że jest tutaj jakby... Pierwotnie miały być kafle, później zastanawiałam się nad panelami, ale jakoś ja nie jestem taka bardzo panelowa. Nie jestem też bardzo glamour, natomiast ja lubię taką elegancję z przytulnością, więc wykładzina i do tego śmietankowa. Ja wiem, że niektórzy z Was złapią się za głowę, ale uprzedzam pytania. Wykładzina jest wykładziną hotelową bardzo wysokiej jakości. No nie była najtańsza, była bardzo droga, ale wiem, że dzięki temu, że postawiliśmy na tak wysoką jakość, ona też będzie łatwa w utrzymaniu, szczególnie, że ja wiem, w jaki sposób utrzymać czystość. Ja też jestem osobą, która bardzo lubi sprzątać. Także żebyście nie pisali w komentarzach, że co ty zrobiłaś? Ja wiem, co zrobiłam, bo kiedyś do czynienia miałam z wykładziną. Także zapraszam. Tutaj na razie jest bajzel. Ja muszę przejść, żeby nie podeptać. O, i w końcu widzę ten piękny kolor, który wybrałam. Jednak mi się podoba.
No to dobrze.
Przejdę sobie tutaj, żeby nie zadeptywać. No to jest kolor, który wybrałam i on wygląda pięknie.
Widzę, gdzie stawiam nogi. Akurat idealnie teraz widać ślad po próbkach naszych.
Jezus, tutaj, nie?
Tak, z tym też jest dobra anegdotka.
Ja jeszcze muszę to pomalować. Jaka?
No, że zostaliśmy próbki.
A, ej, słuchajcie, to jest w ogóle masakra. Nie dość, że jeździliśmy te ileś razy do Castoramy, 3 czy 4 razy w Casto byliśmy po próbki. W tej z powrotem przyjeżdżaliśmy, żeby pomalować, przyjeżdżaliśmy za godzinę, żeby zobaczyć mniej więcej, jak podeszła farba. Znowu jechaliśmy, bo znowu coś nie pasowało. I ja bardzo źle się czułam, już byłam taka zmęczona i stwierdziłam, że dobra, troszkę pośpię, chociaż miałam wstać rano, żeby przyjechać tu i zobaczyć te próbki. Ale jakoś tak mentalnie sobie pozwoliłam na sen i pospałam do godziny 9. Po 8 dzwoni do mnie majster. Ja odbieram, patrzę na telefon, patrzę, że dzwoni. Mówię, ja pierdolę, mówię, na bank coś się stało. Dzwonię do niego i pytam, co tam potrzeba. Majster pyta, kiedy będziemy tutaj na miejscu. No i taka, wiadomo, gadka z majstrem. A ja mówię, że no niedługo będziemy, bo chciałabym zobaczyć, jak wyglądają próbki na ścianie, które namalowaliśmy w sypialni, żeby zobaczyć ich w świetle dziennym. A majster, ale my to zamalowaliśmy. Tego już nie ma, to jest zamalowane. <laughs> Pierdolę. Gdzie cały dzień spędziliśmy na tym, żeby kupować te próbki i no, żeby wiedzieć, jak kolor będzie wyglądał, ale na szczęście wygląda naprawdę przepięknie. I teraz co z...
Ładziną.
No, wykładzina możesz pokazać, wykładzina jest przepiękna.
No, ściąć ten kawałeczek.
Zostały jeszcze takie... Zostały jeszcze, jest, widzicie, taka bardzo gruba. Zostały jeszcze jakieś skrawki. Śliczny kolor, naprawdę przepiękny, bardzo miękka, po prostu taki meszek. Meszek jest genialna.
A propos jeszcze sypialni, wykładzina będzie tą wykładziną. Będzie przepiękne sypialniane łóżko, które właśnie jest w trakcie robienia, jest takie zrobione na zamówienie, włącznie z materacem, ze wszystkim, wszystko wybrałam dokładnie tak, jak chciałam, ale na łóżko jeszcze przyjdzie czas. Ta ściana tutaj będzie ścianą z taką piękną, realistyczną tapetą. Te tapety są malowane przez artystki, chyba już wspominałam o tym, a jeśli nie, to może chciałam o tym wspomnieć. Natomiast to będą taka fototapeta, która będzie miała takie jakby ala skrzydła. Takie, to nie są do końca skrzydła. Będziecie musieli to zobaczyć. Jak zobaczycie, to się pewnie do tego przekonacie. Także to będzie jedyny taki element bardzo dekoracyjny w mieszkaniu, ale uważam, że będzie bardzo ładnie to wyglądało w sypialni. Mamy też punkty świetlne, które były dodatkowo zrobione, które gdzieś tam wymyśliłam, żeby na dół na szafki nocne schodziły. Z tamtej strony oczywiście będzie garderoba, tak jak widzimy, tutaj są podstawione szafy. Tamten właśnie kąt będzie garderobą, jeszcze tylko będzie zmiana frontów. Nie chcę za bardzo ładować się w koszty, chciałabym też zaznaczyć, że ten remont staram się robić tak, że owszem, koszty już są dosyć duże, natomiast staramy się je minimalizować z racji tego, że no gdzieś tam myślimy o czymś innym w przyszłości, więc to jest takie rozwiązanie powiedzmy na chwilę, żeby dobrze się czuć, żeby coś fajnego mieć, żeby naprawdę żyć po ludzku i tak jak sobie na maksa tego życzymy. Ale z drugiej strony też, no nie wiem, nie chcę przesadzać na zasadzie, że skoro są fajne, pakowne i bardzo duże szafy, to nie będę robić nowych szaf i kilka koła wydawać na nowe szafy, bo uważam, że są na tyle pakowne, że spokojnie w nich się zmieścimy. W najgorszym wypadku, jak się nie zmieścimy, wtedy można będzie myśleć o garderobie, ale to są właśnie takie elementy, że zostawiam garderobę, okej, fronty mi się nie podobają, bo są szare w połysku. W ogóle one są w kolorze, bardzo podobny kolor do tego. Natomiast nie chcę zostawiać ich szarych, chociaż może będzie tak, że to wszystko ze sobą tak będzie grało, że to wszystko będzie w szarości, ale nie, bo właśnie kolejna strona medalu jest taka, że w tym kącie będzie toaletka, toaletka będzie biała, szafki nocne będą białe, więc chciałam troszeczkę tak rozjaśnić tą sypialnię. No chyba jeszcze ostateczna decyzja dopiero zapadnie. Tutaj również będą listwy przysufitowe, przypodłogowe będą klasyczne, będą fajne, mięsiste, długie zasłony welurowe, będzie miękko, przytulnie, przyjemnie i nie mogę się doczekać, aż to już się wydarzy, bo u twoich rodziców jest fajnie.
U twoich też.
<laughs> No, my tak trochę u moich, trochę u twoich, teraz więcej u twoich z racji tego, że musimy pilnować tego mieszkania, ale no, ci, którzy mnie nie znają, chociaż większość, którzy mnie tutaj oglądają, to mnie znają, to wiecie, że ja jestem <laughs> Że antysocjal. Może nie jestem antysocjal, ale ja potrzebuję bardzo swojej przestrzeni i dla mnie jest niezwykle męczącym brak takiego poczucia komfortu, takiego poczucia bezpieczeństwa, a jednak zawsze dla mnie poczuciem bezpieczeństwa były moje cztery kąty. Także trochę teraz mierzę się z nowymi rzeczami, trochę psychicznie jestem zmęczona, trochę też zaczęłam chorować. Jakieś dziwne rzeczy zaczęły ze mną się dziać. Wydaje mi się, że to jest duża sprawka stresu związanego z tym wszystkim, bo naprawdę mam bardzo dużo na głowie. Bo tak jak wspomniałam, ja jestem projektantką tego całego mieszkania i całego zamieszania. Ja grzebię w tych wszystkich rzeczach, ja je zamawiam, ja wszystkim decyduję.
No jesteś zaopatrzeniowcem jeszcze, wszystko zamawiasz.
Dokładnie, więc no jestem już troszeczkę zmęczona, ale zagryzam zęby i myślę tylko o tym, że niedługo będzie pięknie, będziemy czuć się tutaj super. I co?
Nic, no miałeś jeszcze pokazać wykładzinę.
A, no dobra, to tutaj pokażę ją?
Nie wiem, gdzie ci będzie wygodniej.
Może być tu. Ona jest wstępnie... Co to jest? Dobra, ale by byli bici. Jest wstępnie rozłożona. I wstanę na bosaka, co?
Oczywiście.
<laughs> Słuchajcie, ostatnio mówię jej, żebym ja to ściągała te buty. Ja już po nich chodziłam, ale to tak zajebiście, <laughs> jestem taka szczęśliwa z tą wykładziną. Naprawdę, jeśli zastanawiacie się nad tym, czy kupić wykładzinę, czy nie, to ja Wam mówię tak. Przyznaję szczerze, że nie miałam do czynienia z tak jasną wykładziną, ale i tak uważam, że warto. Ona też teraz nie jest napuszona, bo ją trzeba wyodkurzać, więc ona będzie jeszcze miękciejsza. Pod spodem jest
Tak, no.
dana pianka na 10 mm, więc no generalnie będzie naprawdę bardzo, bardzo miękko, tylko to już jest bardzo miękko, ale jak ona jeszcze będzie odkurzona, to już w ogóle będzie meszek.